Jesteśmy z Jankiem nadal w Srebrnej Górze. Jest dzisiaj trzynastego września dwa tysiące siedemnastego rok. Oto trzeci i ostatni zabytkowy most, który Janusz właśnie chce mi pokazać. Janusz, kilka słów na ten na temat.
To jest właśnie, nazywa się wiadukt wiszący Sowiogórskiej kolejki zębatej. Tu są różne imprezy, na nich się odbywają latem, jazdy na linach, takie inne też zabawy dla tutaj, a pod spodem na dole jest torowisko, jeszcze tam teraz jest takie za, zapaskudzone błoto tymi kładami i różnymi terenowymi samochodami, że tam nie, nie można na rowerze poruszać się w ogóle. Kiedyś można było rowerem przejechać aż od Dzikowca, aż na Srebrną Górę. Teraz nie da rady, w niektórych miejscach trzeba prowadzić rower albo nawet i nieść. A to w tej chwili jesteśmy na tym moście. Możemy wejść na górę, popatrzeć na dół. No i właśnie do góry. To jest ostatni. Na końcu Srebrnej Góry, no i zarazem na początku Srebrnej Góry od strony Nowej Wsi.
Chodzimy.
Tak, chodzimy na dół na most.
Po schodkach schodzimy w miejsce, gdzie co nieco tego mostu będzie można pokazać od spodu. Do samego końca nie zejdziemy, bo jest tam bardzo zjeżdżone, jest błoto. Janusz, co, co, co na ten temat jeszcze możesz powiedzieć, na temat tej konstrukcji, tak?
No to ta konstrukcja była to jeszcze za Niemców i teraz poprawiana została. Tutaj ten most, górny pokład został odremontowany, deski pokładzione nowe, stare usunięte, bo były takie, że zapadały się na dół, padały na dół, zagrożenie stwarzały na dole tym, co jeździli na dole na rowerach i, i, i czy, na, czy pieszo chodzili. W tej chwili jest fajnie, można chodzić, spacerować po tym moście, tylko żeby pogoda była ładna. No dzisiaj troszkę jest deszczowo, taki przelotny deszcz i ślizgawo, tak że my z powrotem się wracamy, żeby tutaj nie w tym błocie tam na dole się nie padło.
I ślizgawo, bo tam na tamtych mostach dosyć żeśmy się namęczyli.
Tak, no tutaj już mamy, to jest właśnie na dzisiaj tyle by było.
Wchodzimy na most. Widok z boku. Niezbyt długi, powierzchnia wyłożona drewnianymi belami i spacerkiem przez most.
Srebrna Góra ma wiele, wiele zabytków, nie tylko mosty. Z pewnością o tej niesamowicie ciekawej, historycznej miejscowości dużo można znaleźć w internecie lub w innych źródłach. Nie będę się tutaj bawił w historyka, ale jeśli ktoś by był ciekawy, to wystarczy wejść na strony Srebrnej Góry i można się wszystkiego dowiedzieć. Czy o tych mostach ktoś robił filmy, tego nie wiem, a jeśli robił, no to ja to zrobiłem po swojemu. I widok z mostu na drogę główną, którą można dojechać do Nowej Rudy, do Kłodzka. Ta droga później się tam rozwidla i praktycznie można stąd udawać się na różne miejsca na ziemi kłodzkiej. Też bardzo wysoko z tego mostu, bardzo wysoko. To się tak nie, nie wydaje, że to jest taka duża stromizna, dopóki się nie wejdzie na most lub nie stanie się pod mostem. Nie zeszliśmy tam na dół, bo tak jak zapowiedziałem, to nawet widać. Droga rozryta przez kłady, błotnista, zwłaszcza że jest po deszczach. Nie ma sensu się wybrudzić i za wiele bym w tym wypadku nie, nie mógł pokazać. Druga strona mostu, pod mostem wiata dla turystów i ścieżka, ta strona już wygląda bardziej przyjazna, nie jest taka zjeżdżona, zryta, ale nie będziemy tam schodzić. Myślę, że tak mniej więcej dostatecznie ten most został przez nas pokazany i opisany.